Szanowni Państwo, w dzisiejszym materiale wideo odkryjemy najnowsze, niezwykle korzystne zmiany w systemie emerytalnym dla osób po sześćdziesiąt pięć roku życia. Jeśli chcecie dowiedzieć się, jakie dodatkowe świadczenia i zasiłki czekają na Was w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, koniecznie obejrzyjcie ten film do samego końca. Emerytury i świadczenia społeczne to temat, który nieustannie ewoluuje, dostosowując się do zmieniających się potrzeb społeczeństwa. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty przyniósł szereg istotnych zmian, które znacząco poprawiają sytuację finansową i socjalną emerytów po sześćdziesiątym piątym roku życia. Zmiany te są efektem wieloletnich analiz i konsultacji społecznych, mających na celu zapewnienie godnych warunków życia seniorom. Zakład Ubezpieczeń Społecznych, ZUS, wprowadził kompleksowe rozwiązania, które mają na celu nie tylko wsparcie finansowe, ale również poprawę jakości życia osób starszych. Kluczowym aspektem tych zmian jest holistyczne podejście do potrzeb emerytów, uwzględniające zarówno aspekty ekonomiczne, jak i społeczne oraz zdrowotne. Jednym z najistotniejszych dodatków jest nowo wprowadzony dodatek pielęgnacyjny. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku jego wysokość została znacząco podniesiona, co stanowi realną pomoc dla osób wymagających stałej opieki. Warto podkreślić, że o ten dodatek mogą ubiegać się osoby po sześćdziesiątym piątym roku życia, które posiadają orzeczenie o znacznym stopniu niepełnosprawności. Wysokość świadczenia jest uzależniona od stopnia niepełnosprawności i indywidualnych potrzeb podopiecznego. Kolejnym ważnym wsparciem jest rozszerzony dodatek kompensacyjny. To świadczenie zostało gruntownie zreformowane, aby jeszcze skuteczniej wspierać emerytów znajdujących się w trudnej sytuacji życiowej. Przy ustalaniu wysokości dodatku brane są pod uwagę nie tylko dochody, ale również indywidualna sytuacja zdrowotna i rodzinna seniora. Bardzo istotną zmianą jest modyfikacja zasiłku wyrównawczego. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku wprowadzono bardziej elastyczne kryteria przyznawania tego świadczenia. Oznacza to, że większa liczba emerytów może skorzystać z dodatkowego wsparcia finansowego. Kryterium dochodowe zostało rozszerzone, co pozwala na objęcie pomocą osób, które dotychczas nie kwalifikowały się do otrzymania zasiłku. System podatkowy również uległ korzystnym zmianom dla seniorów. Wprowadzono szereg ulg i zwolnień podatkowych, które pozwalają emerytom zaoszczędzić znaczące kwoty. Dotyczy to między innymi możliwości odliczenia kosztów leczenia, rehabilitacji, zakupu leków oraz sprzętu medycznego. Co więcej, wprowadzono specjalne ulgi dla emerytów kontynuujących aktywność zawodową. Program Mama cztery plus został rozszerzony o dodatkowe świadczenia dla emerytów, którzy wychowywali dzieci. To bardzo istotna zmiana, która docenia trud włożony w wychowanie potomstwa. Emeryci mogą liczyć na dodatkowe wsparcie finansowe, które jest formą rekompensaty za lata poświęcone rodzinie. Dodatek mieszkaniowy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku został całkowicie przeformułowany. Nowe zasady pozwalają na uzyskanie wsparcia większej liczbie emerytów. Wysokość dodatku jest uzależniona od wielu czynników, takich jak dochód, powierzchnia mieszkania, liczba osób zamieszkujących dane lokum oraz lokalizacja nieruchomości.
System opieki zdrowotnej dla seniorów również został znacząco ulepszony. Emeryci po sześćdziesiątym piątym roku życia mogą korzystać z rozszerzonego pakietu bezpłatnych świadczeń medycznych. Obejmuje on nie tylko darmowe badania profilaktyczne, ale również ułatwiony dostęp do specjalistów oraz kompleksową opiekę medyczną. Bardzo ważnym aspektem są świadczenia dla emerytów kontynuujących pracę. Wprowadzono korzystne przepisy, które pozwalają na łączenie emerytury z zatrudnieniem bez znaczącego uszczuplania świadczeń. To rozwiązanie szczególnie korzystne dla osób, które chcą pozostać aktywne zawodowo i czerpać satysfakcję z pracy. Dofinansowanie do rehabilitacji stanowi kolejny kluczowy element wsparcia dla seniorów. ZUS oferuje kompleksowe możliwości powrotu do zdrowia lub poprawy jakości życia mimo występujących schorzeń. Dofinansowanie obejmuje zabiegi rehabilitacyjne, zakup sprzętu medycznego oraz specjalistyczne terapie. Wprowadzono również specjalne programy wsparcia dla emerytów znajdujących się w trudnej sytuacji życiowej. Obejmują one między innymi zapomogi jednorazowe, wsparcie rzeczowe oraz pomoc w rozwiązywaniu bieżących problemów życiowych. Szczególny nacisk położono na pomoc dla osób samotnych i pozbawionych wsparcia rodzinnego. Technologiczne rozwiązania również zostały dostosowane do potrzeb seniorów. ZUS wprowadził szereg cyfrowych narzędzi, które ułatwiają emerytom dostęp do informacji i możliwość składania wniosków. Dotyczy to między innymi prostych w obsłudze elektronicznych formularzy oraz możliwości konsultacji online z pracownikami ZUS. Warto podkreślić, że każda sytuacja emeryta jest inna i wymaga indywidualnego podejścia. Dlatego zawsze zaleca się bezpośrednią konsultację w placówce ZUS lub zasięgnięcie porady specjalisty do spraw świadczeń emerytalnych. Tylko w ten sposób można w pełni poznać wszystkie możliwości wsparcia dostosowane do indywidualnej sytuacji. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty przynosi więc wiele pozytywnych zmian dla emerytów po sześćdziesiątym piątym roku życia. Wprowadzone rozwiązania mają na celu nie tylko wsparcie finansowe, ale również poprawę jakości życia, zapewnienie godnego funkcjonowania w społeczeństwie oraz przeciwdziałanie wykluczeniu społecznemu seniorów. Jeśli ten film był dla Was pomocny i dostarczył cennych informacji, koniecznie kliknijcie lubię to oraz subskrybuj nasz kanał. Chcemy Was na bieżąco informować o wszystkich zmianach dotyczących emerytów, świadczeń społecznych i możliwości wsparcia. Bądźcie z nami na bieżąco. Do zobaczenia w następnych filmach. Warto podkreślić, że każda sytuacja emeryta jest inna i wymaga indywidualnego podejścia. Dlatego zawsze zaleca się bezpośrednią konsultację w placówce ZUS lub zasięgnięcie porady specjalisty do spraw świadczeń emerytalnych. Tylko w ten sposób można w pełni poznać wszystkie możliwości wsparcia dostosowane do indywidualnej sytuacji. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty przynosi więc wiele pozytywnych zmian dla emerytów po sześćdziesiątym piątym roku życia. Wprowadzone rozwiązania mają na celu nie tylko wsparcie finansowe, ale również poprawę jakości życia, zapewnienie godnego funkcjonowania w społeczeństwie oraz przeciwdziałanie wykluczeniu społecznemu seniorów.
Jeśli ten film był dla Was pomocny i dostarczył cennych informacji, koniecznie kliknijcie lubię to oraz subskrybuj nasz kanał. Chcemy Was na bieżąco informować o wszystkich zmianach dotyczących emerytów, świadczeń społecznych i możliwości wsparcia. Bądźcie z nami na bieżąco. Do zobaczenia w następnych filmach.